Siemanko ludziska, z tej strony Kinga. Jakiś czas temu omówiłam najgorszą książkę do nauki rysunku. Miał być to taki materiał z przestrogą dla Was, na co powinniście zwracać uwagę przy zakupie tego typu materiałów. I bardzo mnie cieszy, że było sporo osób, które zainteresowało się tym i chciało, żebym stworzyła film, w którym omówię książkę, którą jednak będę z czystym sumieniem dla Was polecać. Niestety nie jest to film sponsorowany. A tematem dzisiejszego filmu będzie właśnie oto ta książka pod tytułem Sztuka rysowania. Zanim jednak przejdę do tego tematu, to pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, ponieważ będzie w przyszłości więcej ciekawego materiału. Książkę tą w ogóle kupiłam również w Empiku, ponieważ uznałam, że jest to takie miejsce, do którego większość z Was będzie miała raczej wygodny dostęp. Wybrałam tą książkę, ponieważ uznałam, że ona jest naprawdę świetna dla osób początkujących, które chcą ciężko pracować i korzystać z naprawdę porządnych rad. Oczywiście były tam też inne książki, które miały wyższą jakość, no anatomia to po prostu czasami zwalała z nóg, ale były one przeznaczone dla osób, które chociażby już opanowały pewne podstawy, są bardziej zaawansowane i teraz przyszło im tylko szlifować e, swoje doświadczenie, swoje umiejętności. E, dlatego postanowiłam, że wybiorę coś, co jest prostsze, ale jednak wykonane bardzo starannie, estetycznie, ładnie i poprawnie. No, przynajmniej w tej książce Sztuka rysowania przykłady są wykonane przez profesjonalistów, którzy zdecydowanie wiedzą, co robią i też mają umiejętności do przekazywania wiedzy. A ogólnie, jeżeli jesteś samoukiem, który od wielu lat rysuje portrety bez liźnięcia jakichkolwiek podstaw, to i tak ta książka jest stworzona dla Ciebie. A uprzedzając komentarze innych, którzy się oburzają, bo przecież pięknie rysują i oni już nie muszą się uczyć, to ja również byłam w sytuacji, w której jako dziecko, jako nastolatka rysowałam przecież ładnie i w pewnym momencie jako samouk to nawet wyglądały one ludzko, ale i tak i tak w wieku osiemnastu lat cofnęłam się do podstaw, podeszłam do tego rysunku zupełnie inaczej i dopiero wtedy czegoś się nauczyłam. Pamiętajcie tylko, że książka ma Was pokierować, jak macie uczyć się rysowania i jaka jest poprawna kolejność tematów do opanowania. Więc jeżeli w książce widzicie konkretny przedmiot, to nie znaczy, że macie go przerysować z tej książki. Więc w takim przypadku wybieracie podobny przedmiot, stawiacie go sobie na biurku, na szafce, tam gdzie Wam jest wygodnie i po prostu rysujecie. To jest naprawdę bardzo ważne, ale przejdźmy już do książki. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to szczerze mówiąc, no niezbyt atrakcyjna okładka. No ale książkę nie ocenia się po okładce, najważniejsza jest zawartość. I w spisie treści na początku mamy Podstawy. Ja wiem, że już troszkę się powtarzam, no ale cóż, jest to najważniejszy etap nauki. To bezpośrednio wpływa na tempo naszej edukacji rysunkowej i jakości naszych prac w przyszłości. Pierwsze strony przedstawiają przybory i materiały, które swoją drogą są bardzo ładnie przedstawione. Jest to zdecydowanie zachęcające i przejrzyste. Następnie autorzy książki tłumaczą nam, że na samym początku musimy w ogóle przyzwyczaić się do samego trzymania ołówka. Musimy się wprawić, dlatego rysujemy kreski, kółka, takie bezcelowe bazgroły. Pozornie bezcelowe, bo takie ćwiczenie da nam o wiele więcej niż rysowanie na upartego tych wszystkich portretów i koni w momencie, kiedy jeszcze nic nie potrafimy. A to jest coś, co może być dla Was znajome, chociażby kreskowanie, kreskowanie krzyżowe. Jest to rzecz, którą już omówiłam na kanale, w filmie, który jest poświęcony dla cieniowania. Również pokazywałam skalę walorów. Jest to bardzo ważna rzecz do przećwiczenia, zanim w ogóle przejdziemy do cieniowania konkretnych obiektów. Więc można powiedzieć, że zasady rysowania są bardzo ściśle określone i naprawdę każdy autor omawia je dokładnie w ten sam sposób. Jeżeli weźmiecie się za książki lepsze, gorsze, to naprawdę podstawy wszędzie są takie same. Dlatego drażni mnie, kiedy ktoś chce mi wmówić, że ja jestem strasznie przemądrzała, gdzie ja chcę tylko przekazać wiedzę, która jest opracowana przez wielkich artystów, do tego omawiana i nauczana przez profesorów na wielu prestiżowych uczelniach. A i tak spotykam się ze zdaniem, że człowiek powinien uczyć się sam z siebie. Najlepiej, kiedy rysuje co chce, jak chce, najlepiej z głowy, bo dzięki temu nie będzie niczym ograniczony, a za jakiś czas stanie się wielkim artystą o szerokich horyzontach. Tak. Powodzenia. Naprawdę wydaje mi się, że wymyśliła to osoba, która była nieźle leniwa i nie chciała się niczego uczyć, a to jakoś sprawiło, że ją to pocieszyło i oni to łyknęli jak pelikany i zaczęli powtarzać. Nie ma drogi na skróty. Jeżeli chcemy się czegoś nauczyć, jeżeli chcemy być w tym dobrzy, musimy się troszkę namęczyć. A dowód mam tutaj właśnie przed sobą. Poszczególne przykłady pokazują nam, jak powinny wyglądać etapy naszego rysunku. Na samym początku nie rysujemy istniejącego kształtu danego obiektu, tylko szukamy jego uproszczenia, czyli bryły. Dzięki bryłom mamy większą pewność, że proporcje nie będą zaburzone, a nasz szkic nie będzie płaski. I dopiero w nich wyrysowujemy szczegóły i ja w ten sposób robię do tej pory. Co zresztą możecie zobaczyć na Patronite, gdzie udostępniam poradniki i etapy moich prac. A teraz mamy coraz to większe konkrety, ale nadal proste. Z takimi rzeczami powinien sobie poradzić każdy na początku swojej edukacji. Popatrzcie tylko, jak powinniśmy podchodzić do owoców, do warzyw. Naprawdę wszystko jest w bardzo mocnym uproszczeniu. Oczywiście na samym początku rysowanie brył i szukanie tych uproszczeń i tak i tak Mogą być nie do końca dla Was wygodne. Więc jeżeli będzie Was to trochę zniechęcać, to zawsze możecie wziąć pudełko i narysować pudełko, bo tutaj już nie szukacie żadnych uproszczeń. Chciałabym Was właśnie do tego jakoś przekonać, ponieważ to w późniejszym czasie naprawdę ułatwi Wam życie. Ja sobie naprawdę nie wyobrażam, że teraz miałabym zaczynać rysowanie postaci od oka, a potem przechodzić na resztę. Zawsze ogarniam całość i zawsze zaczynam od brył. I tutaj właśnie mamy coś, czego brakowało mi w kursie rysunku dla każdego. E, tej książki nie polecam. Mamy owoce i widać naprawdę dokładnie, co to jest. Nie musimy się zastanawiać. Jest narysowana truskawka i widzę truskawkę, a tutaj naprawdę nie mam wątpliwości, że to ananas. Bo właśnie o to chodzi w rysunku, że jeżeli coś rysujemy, to chyba ma być to do siebie jakoś podobne, a nie ma być jakąś ciemną plamą, ciężką do zdefiniowania. To, co mi się również podoba, to opisy i naprawdę porządne przykłady. Tutaj mamy uproszczenie do wytłumaczenia cienia, które pada na podłoże, a obok za to mamy porządny przykład martwej natury. I do tego jeszcze jest załączone zdjęcie, z którego autor korzystał, ale i tak i tak go troszkę zinterpretował. To daje bardzo dobry przykład dla każdego, jak powinien podchodzić do rysowania martwej natury. A skoro wcześniej mieliśmy uproszczenie do takiej zwykłej gruszki, to tutaj mamy uproszczenie takie bazgroły do ilustracji, która jest bardziej skomplikowana, bardziej zaawansowana. Tutaj mamy eksperymentowanie z kompozycją i tak właśnie powinien wyglądać szkic na brudno. I zdecydowanie u mnie też on tak wygląda. To jest taki pierwszy zarys, który powinniśmy później z czasem upiększać. Ewentualnie może być to jako projekt, który będzie leżeć obok, a później na czysto rysujemy drugi rysunek na podstawie tego, co nabazgroliliśmy. Ja lubię tą drugą opcję, o wiele bardziej wolę wykonywać szkic na brudno, a potem drugi raz rysować na czysto. Dział kwiatów za to jest naprawdę przecudny. Jest on tak świetnie opracowany, że chyba sama zaraz coś nowego z tego wyciągnę. Mamy na przykład stronę, która jest poświęcona tylko dla samego kształtu, bez cieni. Pokazane krok po kroku, jak rysować kwiaty. Zwróćcie tylko uwagę, że szkic składa się z czystych, pojedynczych linii. Czyli nie tak jak w kursie rysunku dla każdego, w którym szkic na brudno to tak naprawdę był już nieczytelny bazgro, ponieważ krawędzie składały się z setek kresek, które w pewnym momencie już zaburzało proporcje. Kolejne kwiaty oczywiście dokładnie narysowane i dokładnie omówione. Im dalej idziemy ze stronami, można zauważyć, że cienie, a dokładnie szraf, staje się coraz gęstszy. Czyli mamy więcej drobnych kreseczek, przez co praca staje się bardziej realistyczna, no ale również trudniejsza. Czyli książka pokazuje nam, jak stopniowo podchodzić do nauki cieniowania. Daje nam na samym początku bardzo proste przykłady, gdzie widzimy wyraźne, grube, masywne krechy. Potem przechodzimy na coraz drobniejsze, W końcu osiągamy taką sieczkę z tych kresek, a w pewnym momencie prawie w ogóle ich nie dostrzegamy. I właśnie ten rysunek jest już coraz bardziej efekciarski. W dziale pejzaży mamy na samym początku perspektywę, która wbrew pozorom jest masakrycznie ciężka. Naprawdę w praktyce zawsze wychodzi co innego, dlatego naprawdę cieszę się, że ten temat został tutaj poruszony. Są tutaj wytłumaczone techniki rysowania różnych drzew, konarów z liniami pomocniczymi i też gałęzi z uproszczeniem formy. I z przejścia tych poszczególnych elementów, na które składa się natura, w końcu mamy przykład, jak narysować pejzaż. Oczywiście dla oswojenia możecie spróbować sobie przerysować tą pracę, ale później potem od razu rysujecie to, co widzicie z patrzenia, idziecie na zewnątrz i rysujecie to, co macie na podwórku, w parku, ewentualnie korzystając ze zdjęć stokowych wykonywanych przez profesjonalistów. Na prostych zarysach również została wyjaśniona kompozycja i perspektywa. Boże, ja o tej książce mogłabym gadać i gadać, a nawet nie jestem w połowie. Macie najpierw skały, a potem góry, czyli znowu uproszczenie, czyli jak narysować w ogóle sam głaz, skałę, kamienie, żeby potem przejść na szersze horyzonty i objąć taki duży kadr związany z górami i wielką przestrzenią. Potem mamy dział zwierząt. Chyba każdy lubi jakieś zwierzaki. Są one bardzo ciekawe pod względem różnorodności anatomii, jak i faktury. Pierwsze strony pokazują nam przykłady rysunków wykonywanych z fotografii. Naprawdę największą krzywdę sobie robicie w momencie, kiedy staracie się rysować danego zwierzaka z głowy. Nie ma takiej opcji, żebyście pamiętali idealnie anatomię na przykład konia. Dlatego zawsze korzystajcie z refek. Zawsze. Jeden z autorów nawet opisał, że regularnie chodził do zoo ze swoim szkicownikiem, żeby analizować ruchy zwierząt i przelewać całą tą wiedzę właśnie na swoje kartki. Ale to była tylko część taka reprezentacyjna tego działu, bo tak naprawdę idąc według tej książki, idąc po kolei, kiedy chcemy nauczyć się rysowania zwierząt, wcale na samym początku nie rysujemy całego konia. A tak naprawdę zaczynamy od nauki tekstury. Więc tak naprawdę na samym początku musimy nauczyć się na przykład rysowania sierści. Jest pokazana tutaj przeróżna technika na jej rysowanie i po opracowaniu tego możemy tak naprawdę przejść na większe formy. Ale oczywiście zwierzaki nie tylko są w futrze, więc dobrze jest opanować też inne tekstury, które mamy tutaj pokazane za przykład. Musimy nauczyć się rysować formy, więc zaczynamy od zwykłego zarysu. W ten sposób uczymy się rysowania różnych póz. Bierzemy jakiegoś zwierzaka, którego rysujemy pod różnym kątem, statycznie, dynamicznie Przeróżnie, po prostu go analizujemy. I dopiero potem możemy przejść na jakieś cienie, ale spokojnie, nie muszą one być jakieś wypasione, bo jak widać pierwsze cienie są bardzo wyraźne, przejrzyste, kreskowate, toporne, troglodyckie wręcz bym powiedziała, a dopiero z czasem, z praktyką można przejść na bardziej estetyczne szkice. Jest też dział poświęcony tylko kotom. No to jak ktoś ma fioła na punkcie kotów, to myślę, że z tą książką osiągnie swój cel. A miłośnicy psów też się nie zawiodą. Twórcy tej książki podchodzą do tematu nie tylko artystycznie, ale również technicznie, bo uczą nie tylko tego, jak przerysować coś z analizą proporcji, ale również tego, że musimy mieć wiedzę na temat danego obiektu. Na przykład mamy anatomię tygrysa, jak i części ciała psa. Dział koni. No tak, kto by się spodziewał, że w takiej książce możemy zobaczyć konie. Zostało tutaj wszystko tak dokładnie omówione, opisane, rozłożone dosłownie na części pierwsze, że nie mam tutaj już nic do powiedzenia. Mi się to po prostu podoba. Okej, i dopiero na sto pięćdziesiątej stronie mamy ludzi, czyli praktycznie na końcu. To dla niektórych naprawdę powinno dać troszkę do myślenia, prawda? I człowiek jest tu również dokładnie omówiony. Pokazane są przykłady ze zdjęciami, najczęstsze błędy, które się popełnia w rysowaniu twarzy, mimika i emocje, a proporcje świetnie przedstawione. A tutaj mamy części twarzy, czyli tak naprawdę jeszcze nie podejmujemy się portretu. Uczymy się pojedynczych części, które są zawarte w ogóle w twarzy. Więc zaczynamy na przykład od oczu. Swoją drogą jest to świetnie przedstawione z wieloma przykładami, które są wykonane w bardzo poprawny sposób. Zupełnie przeciwnie do tego, co było w książce, którą omawiałam. No wiecie, że była ta B, ta zła. Zresztą sami ocencie. Uszy i usta oczywiście oraz zestawienie, jak powinno się te elementy ze sobą łączyć. Teraz mamy płaszczyznę twarzy, czyli twarz pokazana w bryłach z cieniowaniem i taka uproszczona forma cieniowania ułatwi nam życie w momencie, kiedy będziemy chcieli rysować jakikolwiek portret. Bardzo fajne jest to, że jest pokazany przykład ze zdjęciem. Dzięki temu będziecie wiedzieć, jak podejść do tego tematu. I tak naprawdę nie będzie to wyglądało w ten sposób, że umiecie rysować tylko tego kolesia, bo przerysowaliście czyjś rysunek, tylko będziecie wiedzieć, co robić, kiedy będziecie mieć zdjęcie zupełnie innej osoby. I macie tutaj kilka takich przykładów. W książce tej nie zabrakło oczywiście stron poświęconej zmarszczkom. No i po opanowaniu portretu możemy przejść do całej postaci. Whee! Ale i tak najpierw podstawy. Proporcje, bryły, więcej brył, Główna linia, która pomoże nam narysować postać w ruchu, po raz kolejny bryły. Dużo brył. Oj, dużo. I uwielbiane przez wszystkich dłonie i stopy. Raz serio trafiłam na osobę, która lubiła to rysować. Wszyscy patrzyli na nią jak na kosmitkę. To trochę tak jak ktoś wam mówi, że jego ulubione danie to wątróbka, a w wolnej chwili lubi uczyć się matematyki. Ale nieważne. Mamy tutaj wytłumaczone, jak rysować z natury. Super szkice, widoczne dokładnie etapy i wszystko opisane. Inny dział za to jest poświęcony dla dzieci i bardzo dobrze, ponieważ dzieci mają zupełnie inne proporcje niż dorośli. Dzięki temu zdecydowanie nic nam się nie pomiesza, a nasza nauka będzie płynna. A potem z grubej rury, dział nad działami, jeden z najtrudniejszych dziedzin do opanowania, wiem po własnym doświadczeniu. Akt. Niektórych zdaniem to jest gołe, wyuzdane baby, porno albo soft porno. To akt. Akt, ludzie. To jest tylko nagie ludzkie ciało. Piękno natury. Tutaj nie ma nic do krytykowania, negowania i bulwersowania się, że to jest jakieś B. Nie, to jest czysta natura, którą jedynie co można, to podziwiać. No bo przecież nikt wam nie mówi, że jak jesteście w łazience i jesteście nadzy, bo się myjecie, to jesteście nagle obiektem porno. No przecież to się w ogóle nie klei. O, a dopiero jak się klei, to wtedy mamy porno. Chyba wyszłam poza temat. Zanim w ogóle przejdziemy do jakichkolwiek póz, musimy poznać również anatomię, więc dobrze jest opanować jakiś tam szkielet, mięśnie. Mamy tutaj różne przykłady w książce, a dopiero wtedy przechodzimy do póz. A pozy za to, uwaga dzieci, otwórzcie oczy, bo nie ma się czego wstydzić. Takie rzeczy możecie zobaczyć w każdym muzeum, które jest dostępne bez ograniczeń wiekowych. W książce takiej nie może również zabraknąć skomplikowanych kompozycji, które są oczywiście dokładnie opracowane, opisane, no naprawdę totalny wypas. Do tego mamy też takie podsumowanie, jak i rozwinięcie wszystkich działów, które są zawarte w tej książce. Jeżeli planujecie zakup tej książki, to naprawdę nie ma znaczenia, na jakim jesteście poziomie. Czy uważacie się za artystów, czy uważacie, że wasze prace są całkiem niezłe i niewiele wam brakuje, a może jesteście osobami całkowicie początkującymi i tak naprawdę jeszcze nigdy nic ołówkiem nie maznęliście, to i tak i tak polecam wam przerobić wszystkie działy po kolei. Po prostu jeżeli już teraz coś umiecie, to niektóre działy opracujecie o wiele szybciej, ale najważniejsze jest to, żeby nic nie pomijać, bo one są tak pięknie ze sobą yy, zespolone i to ma tak duży sens, kiedy robi się to wszystko po kolei, kiedy się to analizuje, że szkoda jest yy, zaczynać od środka albo och, bach, od razu akt. Bo tak naprawdę jeżeli zaczniecie od jakichś końcowych tematów albo od tematów, które was po prostu interesują, a resztę, a po co mi, no tak naprawdę wtedy zmarnujecie tylko swój czas i pieniądze, a tego chyba nie chcecie. Nauka, no niestety, bywa upierdliwa, ale jeżeli zrobicie to tak jak trzeba, to nie będziecie nigdy tego żałować. To będzie tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało, jak i książka, którą wam przedstawiłam.
Napiszcie, co o niej sądzicie, czy planujecie ją zakupić, a może już ją macie, to wtedy czy jesteście z niej zadowoleni. No i czy chcielibyście, żebym omówiła jakiś inny tytuł. To do zobaczenia do następnego odcinka. Pa!